To dziś miasto wojewódzkie oraz jeden z najludniejszych ośrodków w naszym kraju. Żyje tam około 200 tysięcy osób. Nie zawsze jednak tak było. Jeszcze w II Rzeczypospolitej Rzeszów był miastem co najwyżej średniej wielkości, a mieszkało w nim niecałe 30 tysięcy osób. Mimo późno rozpoczętego dynamicznego przyrostu liczby ludności, historia Rzeszowa jest bardzo długa. Tereny zamieszkiwali już Celtowie, a potem oczywiście Słowianie. Już we wczesnym średniowieczu istniał tu gród. Z czasem Rzeszów stał się polem rywalizacji Piastów i Rurykowiczów. Po chaosie rozbicia dzielnicowego na stałe do naszego kraju tę ziemię przyłączył Kazimierz Wielki. Wtedy też wydano miastu przywilej lokacyjny na prawie magdeburskim. Przyspieszyło to rozwój ośrodka, który żył m.in. z handlu. Miasto znajdowało się we władaniu rodziny Rzeszowskich. W okresie nowożytnym doszło do zmian własnościowych. Na szczególną uwagę zasługuje okres, gdy właścicielem Rzeszowa był hetman Jerzy Sebastian Lubomirski. Miasto stało się wtedy modelową rezydencją magnacką. Jednak po okresie rozwoju rozpoczął się regres, a imponujący mecenat został zastąpiony przez skromne inwestycje. Miasto niszczyły także wojny. Nowym impulsem rozwojowym był XIX wiek i rządy Austriaków oraz związane z nim zmiany organizacyjne. W tym też okresie miasto przestało być własnością prywatną oraz doprowadzono do niego kolej. Powstawały nowe, kunsztowne budynki. Zaszły także zmiany demograficzne. O ile w średniowieczu miasto miało charakter polsko-ruski, a potem także niemiecki, o tyle w XIX wieku zdominowali je Żydzi. Było ich tak wielu, że Rzeszów nazywano żartobliwie Mojżeszowem. Złe czasy dla miasta nadeszły w roku 1914, gdyż wybuch I wojny światowej oznaczał kłopoty dla miasta leżącego blisko frontu. Zmieniały się tu władze, a okupanci przychodzili i odchodzili. Po roku 1918 miasto stało się częścią Polski. Południe kraju było jednak bardzo biedne, czemu zaradzić miał centralny okręg przemysłowy i inwestycje w branżę zbrojeniową. W trakcie II wojny światowej w Rzeszowie działały silne zgrupowania Armii Krajowej. Natomiast niemieccy okupanci doprowadzili do zagłady niemal wszystkich miejscowych Żydów. Przeżyło zaledwie kilkadziesiąt osób ukrywanych przez Polaków. Po wojnie sytuacja nadal była zła, gdyż na rzeszowskim zamku NKWD gnębiła patriotów. Po roku 1945 doszło jednak także do awansu Rzeszowa, który w wyniku utraty przez Polskę Lwowa stał się najważniejszym ośrodkiem na południowym wschodzie, a zarazem miastem wojewódzkim. Dołączano do niego sąsiednie miejscowości i rosła liczba mieszkańców. Tak jest do dzisiaj.